Drop that fucking ass.
Cześć i czołem, z tej strony PLShigi w siódmym odcinku serii F U T czternaście. Dzisiaj zagramy w sezon. My gramy portugalskim składem, a rywal składem hiszpańskim.
Dość specyficzny początek sezonu, biorąc pod uwagę ich możliwości.
Czas wygrać mecz w szóstej lidze.
Myślę, że pozostaną w tej lidze, ale ciężko jeszcze na tym etapie to ocenić.
Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Czernowicz, komentarz meczowy.
Sędzią głównym tego spotkania jest Putkin.
I zaczynamy.
Mecz się rozpoczyna.
Quintero, Fernando, Quintero, Gaitan, lewą stroną Gaitan, Gaitan,
Ależ błyskowity atak obrońcy.
Gaitan, Gaitan, wrzuca, jest tam jeden z moich zawodników, a dokładniej Martinez i wygrywamy jeden do zera po wrzutce w trzeciej minucie, brawo, ładna akcja, wrzutka, strzał i gol.
Powtórkę, kto jak kto naprawdę fenomenalnie główkować.
No i można być yy, zdziwionym z lekka przez taki mój początek.
Prawda, i pokazuje to nie po raz pierwszy. Takie wykończenie domeną najlepszych zawodników na świecie.
I rywal, ale jest już Martinez, Martinez zatrzymał piłkę.
Chyba każdy widzi
Wypuszcza tę piłkę, ale źle. Benzema, Gaitan, Fernando, Lima, Lima do Fernando źle.
Fernando.
Siqueira źle.
W środku pola teraz oni mogą zaatakować.
Benzema prawą stroną. Siqueira, Mangala, Rui Patricio, Danilo, Mangala, Fernando.
Piłka trafia do bramkarza. Gra na czas, ale słyszymy gwizdy. Fernando.
I źle do Quintero próbował zagrać.
Z tego miejsca można strzelać.
Fernando źle. Martinez, Martinez. Martinez próbuje kiwać. Martinez źle.
To nie było najszczęśliwsze zwarcie.
I wybicie naszego rywala.
Zupełnie nieudanie i rywale rozpoczną od rzutu z autu.
Wywał. Siqueira. Do Mangali, Mangala do Rojo, Rojo, Rojo.
Dobre przejęcie, brawo.
Modric, Luka Modric, Modric do Benzemy. Karim Benzema idzie prawą stroną, słupek.
Szansa!
Idzie wrzutka.
Tak, wyskoczył wysoko, ale to nie wystarczyło.
Siqueira, jest tam Mangala mocno, ale
Szkoda, nie zdołał sięgnąć.
Rojo do Quintero, Quintero do Martineza, Martinez do Quintero, Quintero, Quintero do Salvio, Salvio, Salvio,
Akcja zatrzymana.
ale nic z tego.
Jesse Rodriguez.
Modric, Modric, Modric środkiem, Modric do Benzema, ale spalony.
Modric. Stuprocentowa okazja. Nie będzie bramki, jest spalony.
Jest podanie do Quintero. Quintero do Limy, Lima do Martineza. Martinez próbuje rozegrać do Quintero.
Czy to wykorzysta?
Quintero przerzuca i nie ma gola.
Próbował.
Quintero teraz skrzydłem do Danilo. Danilo się rozpędza. Danilo mm, wyrzuca.
O to chodziło.
Jest tam Martinez, który wrzuca, ale źle wrzuca, bo prosto w Pepe.
Ładnie, celnie, tylko to wykorzystać.
Fernando przyjmuje piłkę.
Dobre przyjęcie podania zrobiło.
Fernando strzał z daleka, ależ blisko było. Di Maria jest przy nim Mangala.
Nie po...
Mangala to był faul, ale ja bym się tutaj kłócił z sędzią.
Do bramki jest rzut wolny. Tak, no widać wyraźnie w powtórce, że było tu trochę szarpaniny.
Mur ustawiony.
Tak, ewidentnie zbyt zdecydowanie go tu potraktował.
Strzał i słupek. Drugi już dobitka broni e, <coughs> Rui Patricio.
Nie złapał piłki.
Martinez. I koniec pierwszej połowy.
Po pierwszych minutach jeden zero.
Wygrywamy jeden zero po, gola, po golu z główki Martineza.
Taki spektakl takiej pogody.
No dobrze się sprawdza ten skład jak na razie.
To była świetna połowa.
Dobrze, płynne ataki.
Niecierpliwością czekam na następny.
Martinez bez zastanowienia strzela gola. Wszystko pięknie, ładnie, dziesięć strzałów, posiadanie piłki prawie sześćdziesiąt procent.
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował.
Isco, Quintero do Salvio, Salvio jest szybki, Salvio, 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 Salvio i jest dwa do zera.
Czy to wykorzysta? Gol!
Bramka Salvio, sam przeszedł pół boiska, znaczy nie pół boiska, ale obrońców. Jest dwa do zera, proszę tutaj minięcie, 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 na powstawanie strzał. Lekki, no ale Diego Lopez nawet nie, nie zdążył zareagować, jest dwa do zera. Przyjmuje to
Ależ niesamowity atak obrony.
Lima, Lima, ale Isco mu zabiera.
S. Rodriguez.
Ale jest tutaj Salvio. Lima tego nie, nie przejmie. Xabi Alonso. Xabi Alonso, wrzutka i dwa do jednego. Di Maria z główki.
Taki jest futbol, rywale trze... Salvio.
I jest świetna piłka do Limy, Lima, Lima.
Czy to wykorzysta?
Lima, źle, źle, Sergio Ramos tutaj.
No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać.
Salvio. Fernando, Fernando. Fernando, Fernando poczekał, będzie rzut rożny.
Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny.
Jest rzut rożny, Siqueira, jest tam jeden z moich zawodników, strzał i jest trzy do jednego.
Piękna bramka.
Rojo strzela z rzutu rożnego i jest trzy do jednego, proszę Państwa, już w tym meczu.
Piłka umieszczona celnie w bramce.
A więc Kmark chyba nie da już mi rady.
Wspaniałe zagranie po lewej stronie boiska. Idealnie wykonany rzut.
Dwójką graczy.
Gaitan, jest zagranie do Quintero.
Czy to wykorzysta?
Quintero strzela, ale broni, jeszcze nabiega Salvio, Salvio gol!
Obronił.
cztery jeden, ładna bramka Salvio. No ładnie, ładna, ładna bramka.
Bardzo, no, tutaj spodobał mi się teraz Salvio, tutaj Quintero próbuje, uderza i Salvio nabiega, uderzenie z pierwszej piłki, gol. cztery do jednego, wygrywamy na razie w tym meczu. Martinez.
Martinez. Jest w okolicy kolega. Czy to wykorzysta?
Jest gol, pięć do jednego, Quintero na koniec dobija rywala.
W tej sytuacji jedyne, co mu pozostaje, to modlić się o szybki koniec meczu.
Albo w tym czasie pójść do kina.
Rozklepałem go. <laughs> pięć jeden.
Meczu przeciwnika.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego
Wygrywamy ten mecz pięć do jednego, no.
pięć do jednego. Wyraźnie
Dwa gole Salvio, Rojo, Quintero i Martineza do rywala. Yy,
Mecz był bardzo jednostronny.
Benzema chyba, nie przeczytałem dokładnie.
Było na co patrzeć, było czym się emocjonować, ale koniec żegnają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Nie, Di Maria dla rywala, pięćset pięćdziesiąt pięć monet za mecz. sześćdziesiąt procent posiadania piłki, tyle celnych strzałów co wszystkich, a więc no mieliśmy dość dużą przewagę. Yy, no i to by było na tyle w tym odcinku. Cześć i czołem. P L S Szygi.